Dzień dobry drodzy widzowie.
Siemanko!
Witamy serdecznie w kolejnym piątkowym, a zarazem weekendowym odcinku.
Tak jest.
I na początku filmu standardowo zapraszamy do
Subskrypcji naszego kanału.
naszego kanału, ze względu na to, że
Dobijamy do trzydziestu tysięcy, a już nam niewiele zostało.
pomóżcie nam, bądźcie tak łaskawi i zostawcie subskrypcję.
Tak jest.
Yy, tutaj gdzieś wpadają jeszcze nasze Instagramy.
Dokładnie, też wbijajcie.
I co, mamy piątek?
Piąteczek.
Dzisiaj pracowaliśmy do godziny do godziny piętnastej od godziny siódmej trzydzieści, czyli krótki, szybki dzień i zaczynamy szybko weekend.
Trzeciej, no za piętnaście powiedzmy, nie?
No i co, lecimy do chaty, ale zanim pójdziemy, to jeszcze sobie pooglądacie, co się działo w ciągu dnia. I co można jeszcze powiedzieć?
Tak, no.
Cena papryki spadła do dziewięćdziesięciu centów.
Tak, bardzo malutko, tniemy teraz tylko na kontrakt w końcu, nie? Chociaż w ciągu tygodnia było tak, że podskoczyła do euro trzydzieści, więc y, cięliśmy ponad kontrakt, ale jak już spada cena poniżej, no to już tylko tniemy na kontrakt te dziesięć ton.
Tylko, no.
Nam to pasuje, bo zawsze wcześniej kończymy, więc nie ma co narzekać, nie?
Pewnie. Wcześniej kończymy, wcześniej będziemy w domu, wcześniej nakręcimy.
Tak jest.
I tak to wygląda, moi drodzy. Nie zawsze trzeba pracować po te pięćdziesiąt godzin. Człowiek potrzebuje też trochę chwili dla siebie, no.
trzydzieści zupełnie wystarczy.
trzydzieści wystarczy. Pewnie, no. Ja tam nie lubię, znaczy lubię, wiadomo, nie? Czasem przyda się więcej, czasem mniej, ale nie narzekam, jak można wcześniej skończyć, to się cieszę i korzystam z dnia.
No. Jasne.
Przecież samą pracą człowiek nie żyje, tak?
Dokładnie, tym bardziej, że teraz szybko się ciemno robi, to wiesz, jak późno kończysz, przyjdziesz, coś zrobisz, już jest ciemno, no to wiesz.
Szybko uciekają te dni. No i ogólnie sami wiecie, jak na emigracji czas leci. Na emigracji czy w Polsce tak samo, jak się pracuje, to tydzień leci od poniedziałku do piątku w robocie.
Wiadomo.
Człowiek się cieszy, że weekend, a tu zaraz niedziela, depresyjny dzień i poniedziałek znowu.
I znowu poniedziałek.
Niby nowe możliwości, no ale zatacza się błędne koło.
Ale jakieś słabe, no. <laughs>
No i tak to wygląda. Myślę, że pomału będziemy pokazywać coraz ciekawsze rzeczy.
Tak, bo się praca zmieni teraz, to...
Bo jeszcze parę tygodni i będziemy, no myślę, że z dwa trzy tygodnie i będziemy zaczynać inne prace. Zresztą dzisiaj już Ohara inną pracę wykonuje i zaraz Wam ją pokażemy.
No, dosłownie.
Dobra, to myślę, że co? Wstęp mamy zaliczony, to lecimy dalej, nie?
Lecimy dalej.
Ju.
Ju.
Dobrze, drodzy widzowie, idziemy zobaczyć teraz, co robi pan Ohara, bo on dzisiaj wykonuje trochę inne i dość nietypowe zadanie. Jak tam, mistrzu?
A dobrze, mordeczko, powoli do przodu.
I co, samego cię tak tu zostawili?
Widzisz? No, ale lajtowa robota, jak widać, sobie wykałaczki wyciągam, ja na to mówię wykałaczki, to są te patyczki, które przychodzą, jak są małe planty z doniczkami wtedy. No i teraz je muszę usunąć, bo jak wiecie, tu potem będą te planty ucinane piłą i te patyczki wtedy po oczach walą, bo one będą gdzieś tu, przy dupie ucinane. I tak jak widać, trzeba je pousuwać, bo jak piła jedzie, a nasz pracodawca biegnie dosłownie z tą piłą, ciężko go zatrzymać, podejrzewam, że jakby ktoś tu stał, to by nawet nogi upieprzył. Więc y, trzeba je pousuwać, bo zawsze wychodzi i narzeka, że kurde, nogi ma poobijane, do oczu mu to leci. No i taka lajtowa praca. Powolutku sobie jadę i sobie wyciągam. Oczywiście nudne to, ale damy radę.
Ja tu jeszcze zrobię zbliżenie na tego patyczka, widzicie? On rośnie tak i tu jest przypięty gumeczką. Jak chcecie sobie zobaczyć, to cofnijcie się do tamtego, na początek roku w styczniu, jak sadziliśmy planty, to planty były dotąd, jak ten patyczek, nie? A teraz jakie są, Ohara?
No, kurczę, powiem, że już wy, wykiełkowały nieźle, nie? No, giganty.
I słuchajcie, jeżeli my już zaczynamy taką pracę, że wyciągamy patyki, to oznacza to, że likwidacja papryki dwa tysiące dwudziestego pierwszego zbliża się już dużymi krokami, bo tak naprawdę zostało pięć tygodni ścinki.
Już tuż, tuż.
Czyli wiecie, jak to zleci. Miesiąc i jeden tydzień, to zleci bardzo szybko.
Szybciutko, szybciutko. Ani się nie obrócicie, a już będą święta tak naprawdę. Ale tak to jest, ten czas naprawdę leci nieubłaganie, więc y, trzeba korzystać, żyć chwilą, po prostu się bawić. <laughs>
Bawić się. Dobra, słuchajcie, chodzi o to, że akurat papryki mamy mniej. Jedni topują, jedni zrywają i Oharę dzisiaj wysłał tutaj właśnie, żeby sobie pomału zaczął wyciągać te patyczki. Już połowa szklarni jest zrobiona, bo wcześniej to robiły łebki, bo w soboty zawsze pracują młodzi Holendrzy, przychodzą sobie dorobić i on zostawia jej taką pracę.
Tak.
A ze względu na to, że mamy mało papryki, to Oharkę wysłał tutaj i on sobie to tak zbiera.
Tak.
No i my tak samo, jak skończymy w miarę wcześniej, może w przyszłym tygodniu albo w następnym, to pewnie też nas wyrzuci na te patyczki.
Na spokojnie.
I na spokojnie będziemy zbierać. Zobaczcie. Ile skrzynek wychodzi z takiej jednej rajki?
O, z jedną skrzyneczkę, jak dobrze się układa, to jedna skrzynka tak jest, chodzi, no.
Jedna skrzynka, ale widzę, że tu bałaganu narobiłeś trochę. Zobaczcie, drodzy widzowie.
Ale tak, no co to widzisz, no to, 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 to i tak pójdzie do pieca.
To idzie, no, do, to idzie do wyrzucenia wszystko, nie?
<laughs> Ta, to wszystko jest do wyrzucenia wszystkiego.
A pokaż jeszcze wężyki, które wyciągamy. Wyciągnij jednego wężyka, bo wężyki są myte, nie wszystkie.
Ta, wężyki, ta, ale wężyki będziemy jeździć tymi drugimi rajkami, żeby wyciągać.
Pokaż, o. Tak, tak, ale tylko pokaż naszym widzom, tak? I pokaż, jak się wyciąga je.
I jest tu. Chytamy sobie tu i pyk.
To. I, i pokaż teraz na dłoni jednego. Połóż na dłoń, żeby było fajnie widać.
Widać tak.
O właśnie, i one są myte.
Tak, one są takie obaku wrzucane.
One nie są zmieniane, one są używane od kilku lat te same, a te, które się złamią, są wymieniane na nowe.
Ta.
Ale wrzucają je do baku i co tam dają? Wodę z chlorem, nie? Z tego co wiem.
Ta woda z chlorem to leży przez trzy cztery dni i potem to wyciągają wszystko, żeby to dobrze wyschło.
No.
No i potem bierzemy, jedziemy z powrotem i oczywiście jak będą nowe maty już, czyli te pampersy, na to mówimy, i będziemy sobie je wkładać do środka. Zazwyczaj my tego nie robimy, bo to robią zazwyczaj dziewczyny z sortowni i tam inni, bo my mamy inne zadanie, ale to wam wszystko pokażemy później. A to robią, tak jak mówię, dziewczyny z sortowni. Też nie jest ciężka praca, no po prostu trzeba jechać i wkładać, nie? Wkładamy, moi drodzy. Ja teraz wyciągam, a później będzie wyciąganie, no.
Wkładamy, wyciągamy, no. Taki los paprykarza, no.
<laughs> No taki roz dokładnie.
Zobaczcie, ponuro się strasznie robi już. Nie wiem jak w...
Tak, teraz przez dwa tygodnie ma padać, nie?
już ciemno jest, nie? O której mamy ciemno? Już dwudziesta ciemno, nie?
Ta, jest ciemno, no i ogólnie teraz przez dwa tygodnie, z tego co oglądałem, to ma być cały czas deszczowo, nie? siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent opadów, więc...
Deszczowo, no.
Yy...
No to akurat fajna pora, żeby sobie w domu włączyć Spinki Holland, nie?
Dokładnie, dokładnie. Jak wiecie, już jesień się zaczęła trzy dni temu, więc od razu pogoda się też spieprzyła, ale Spinki Holland jak najbardziej na topie.
Nadają.
Więc...
Dobra, Ohara, to ty sobie tutaj pracuj, a ja lecę dalej.
Dobra. Yo! Tak, moi drodzy, teraz to...
Ohara, dzisiaj wykonujesz co?
Ta, to będzie misja w czasie.
Misja w czasie, zadanie specjalne.
Zobaczycie, no bo mamy miarkę trzymetrową, a chcemy zmierzyć planta. Ale damy radę.
Ile mamy? Tylko trzymetrową, tak?
Po... Tak, tylko trzymetrową, ale tak...
To jak my to... No będziesz musiał jakoś zaznaczyć, no. Nie mamy kamerzysty, towarzystwo się wykrusza, drodzy widzowie.
Tak jak mówię, da... damy radę, no, zaraz zobaczymy.
Marcin na urlopie.
Wybierzemy tego tu na przykład. Teraz tak.
Zostaliśmy sami, no. Wspierajcie nas, widzowie, chociaż wy.
Tak, musiałbyś go tu teraz tylko przychycić przy tej doniczce na chwilę, jakbyś mógł.
I, i weź to teraz łap. Tu mam, zobaczcie, tu mam, tu mam ten nadajnik, tu mam kamerę, tu muszę trzymać, ohara.
O. Trzymaj, a ja jadę trochę do góry.
No ale ja już cię nie nagram. Weźcie sobie, widzowie, popatrzcie na liścia może.
Tak, ja zaraz sobie tu go przełożę i wtedy ten.
No. Trzymam, trzymam, byku, rzut tutaj na zgniłą paprykę.
Dobra.
Masz puścić?
Tak, puść, puść, puść.
Dobra, puszczam.
Proszę zobaczyć.
Już, już, już pokazuję na ocharkę już. Gdzie, gdzie, gdzie skończyłeś?
Dotąd jest trzy metry.
Czekaj, powiększę tu. Pokaż gdzie.
Tu, tu, gdzie mam ten palec?
Dobra.
Gdzie mam rękę? Tu jest trzy metry. Oczywiście niektóre są większe te planty. My jesteśmy akurat tu przy brzegu. Ale zobaczymy, ile ten przy brzegu tu ma. Sobie go wsunę tu, że papryczki.
trzy czterdzieści.
Cały plant.
Tak, cały plant ma trzy czterdzieści. Oczywiście tamte planty sięgają gdzieś dotąd, czyli będzie gdzieś ponad trzy sześćdziesiąt. Koło trzy sześćdziesiąt niektóre planty po środku będą miały, do trzech siedemdziesięciu.
No to do, do czterech metrów dobiją, nie?
Ta, dobiją do czterech metrów. No tamten na przykład obróć się za tobą, to on będzie miał cztery metry po prawej stronie.
No, no, widzę, ale kolos, no.
On jest praktycznie przy drucie, to jest wtedy cztery metry lekko, nie?
Tu słońce ciulowo pada, ale może się uda, o. To ten czwórkę będzie miał, no.
Ta, ten będzie czwórkę miał na pewno.
Kubaniec.
Ja tam gdzieś w domu znajdę jakąś dużą miarkę, żeby było rzetelnie, to wtedy po prostu zmierzymy go całego.
Zobaczcie. No, no. Ty wiesz co, było trzeba kupić piątkę, Ohar.
I tak, tak.
Albo poszukać na strychu może mają.
I wtedy zmierzymy go całego, ale wybierzemy tego właśnie największego, jakiego tu mamy.
Dobra, zobaczcie, te liście co to są, to wszystko jest właśnie po topowaniu. Jak posprzątają taki wózek, zrzucają liście z topowania, tak jak wam Ohara pokazywał we wtorkowym odcinku, tak?
Tak, we wtorkowym.
Pokaż, czego oni używają jeszcze.
A tu mamy takie mydełko do rąk.
Nawilżają sobie, nie?
Nawilżają ręce, bo wtedy od razu ten brud schodzi, bo jak się topuje, to ta zielenina na palcach bardzo się trzyma, a jak się tak nawilża rączki, to potem łatwo pod wodą schodzi bez problemu, a tak trzeba szorować jak głupi.
Dobra, Oharka, jakbyś mógł tu stanąć, ustawię kamerę i będziemy żegnać się z widzami, życzyć im dobrego weekendu.
Więc stoję, stoję, idę tu, o, widać nas.
Dobra. Także drodzy widzowie, tym śmiesznym, kolorowym odcinkiem i wesołym akcentem kończymy, nie?
Tak, kończymy.
Kończymy weekendu, na weekend coś padnie.
Udanego weekendu, mordeczki. Oczywiście, jak codziennie.
Jakieś filmy będą.
<laughs>
Także trzymajcie się, wspierajcie nasz kanał.
Oczywiście.
Słuchajcie, jak możecie nas wesprzeć, to nie chodzi nam o pieniądze.
Trzymajcie kciuki.
Chodzi o to, żebyście skomentowali, zostawili lajka, a najlepiej gdzieś udostępnili nasz film, żebyśmy po prostu mogli dotrzeć do większego grona i w końcu wbić te wymarzone trzydzieści tysięcy, nie?
Dokładnie. Nam wiele nie potrzeba. Dosłownie, dosłownie. Pamiętajcie.
Już żebramy, żebramy, ale wyżebramy, zobaczycie wy, byki.
<laughs> Damy radę.
Dobra, trzymajcie się, nie?
Oczywiście z waszą pomocą. <laughs> No, dotrzymajcie się.
Elo i co? Do, no, do zobaczenia.
Jo, mordeczki.